Witajcie, przyjaciele, dziś będziemy zarabiać na opcjach binarnych, handlując na platformie brokerskiej Pocket Option. Link do rejestracji znajduje się w opisie. Dziś przygotowałem dla Ciebie nową strategię, z którą wcześniej z Tobą nie pracowaliśmy. Dzisiaj będziemy używać kilku wskaźników na raz i są to jeden wskaźnik supertrendu, dwa wskaźnik wirowy i kanał Keltnera, czyli za pomocą tych trzech wskaźników dzisiaj dowiemy się, jak zarabiać na opcjach binarnych. Kwota transakcji wynosi $50, otworzymy dwie transakcje na raz. Za $50. Uwaga, przyjaciele na wirze. Tutaj, gdy nastąpi przecięcie, powiedzmy, że tutaj było przecięcie, mamy odwrócenie ceny, czyli możemy otworzyć na krótki okres. Również tutaj był tylko dotyk, a tutaj mamy ruch cenowy w dół. W związku z tym, gdy nastąpi skrzyżowanie i dotknięcie, otworzymy transakcję kupna lub sprzedaży. I spójrz, teraz mamy skrzyżowanie, zielone przecina się z czerwonym od góry do dołu. W związku z tym mamy sygnał do kupna, czyli teraz nastąpi odwrócenie tego poziomu. Ruch cen w górę jest dalszy. Drugim czynnikiem jest kanał kelnerski. Słuchaj, kiedy ten kanał dotknie, mamy wycofania i ceny, dlatego też dzisiaj z tego skorzystamy. Cóż, supertrend jest naszym ulubionym wskaźnikiem, który ogólnie pokazuje nam ruch trendu. Teraz na tym wykresie mamy trend spadkowy, ale przejdźmy do bardziej odpowiedniego wykresu, aby określić punkt wejścia i otworzyć transakcję. Zatem, przyjaciele, popracujmy z tą parą walutową. W tym momencie otworzę transakcję kupna na 2 minuty. Oznacza to, że obecnie mamy do czynienia z odwróceniem sytuacji. Ceny z kanału Kelnera plus oprócz wszystkiego spójrz na ruch cen na wirze, czyli teraz będziemy mieli przecięcie. Po pewnym czasie zielona przetnie się od dołu do góry z czerwoną, jest to zatem sygnał do kupna. Otwarliśmy nieco wcześniej przed krzywą i poczekajmy na wynik. Tak więc, przyjaciele, spójrzcie na wynik naszej jednej transakcji, $87, przewyższyliśmy was w przypadku tego aktywa. Jak widać, trend cenowy był kontynuowany, a nasze wyniki pomyślnie zakończyły się na plusie. Ustalmy kwotę na $187 i przejdźmy do następnego aktywa. A więc, przyjaciele, następujące pary walutowe. Tutaj otwieramy pozycję, aby natychmiast sprzedać $187. Słuchajcie, przyjaciele, kanał Kelnera dotyka, a nasz ruch cenowy skierowany jest w dół, otworzyliśmy transakcję, czekamy na wynik.
Tak więc, przyjaciele, nasza następna transakcja kończy się teraz na plus 332 dolarach amerykańskich. W naszym bilansie. Myślę, że to niesamowity wynik. Ustalmy tę kwotę i przejdźmy do kolejnego aktywa. Tak więc, przyjaciele, następna transakcja zostanie otwarta na tej parze walutowej. Zauważ, że poziom oporu został dotknięty. Odwrócenie się od tego poziomu następuje natychmiast. Dodatkowo wchodzimy także w kanał cenowy kanału Keltnera, czyli następuje tu oczywiste odwrócenie ceny, więc w tym momencie otwieramy transakcję na poziomie 330,02 dolarów amerykańskich i czekamy na wynik. I tak, przyjaciele, to znowu plus, ale spójrzcie, jakie to niebezpieczne. Na samym końcu nasza cena wystrzeliwuje w górę i prawie stawia nas na minusie, ale mimo to w naszym bilansie jest 638 dolarów. Ustalmy tę kwotę i przejdźmy do kolejnego aktywa. Otwórzmy kolejną transakcję. Tak więc, przyjaciele, zostanie otwarta nowa transakcja na tej parze walutowej, w tym momencie otwieramy pozycję kupna. Uwaga, przyjaciele, odwrócenie cen już ma miejsce. Czyli tutaj mamy rozbieżność na wskaźniku plus dotknięcie kanału Keltnera i poza nim było też wyjście. Oznacza to, że teraz następuje odwrócenie. Zwróćcie też uwagę na ten cień świecy, znajduje się on poniżej, czyli wyraźne odwrócenie ceny. A oczywista aktualizacja minimów i maksimów cenowych trendów w ogóle jest teraz w dół, ale otworzyliśmy transakcję dokładnie z poziomu wsparcia, więc teraz czekamy na wynik. I tak, przyjaciele, to znowu plus, ale spójrzcie, jakie to niebezpieczne. Na samym końcu nasza cena wystrzeliwuje w górę i prawie stawia nas na minusie, ale mimo to w naszym bilansie jest 638 dolarów. Ustalmy tę kwotę i przejdźmy do kolejnego aktywa. Otwórzmy kolejną transakcję. Tak więc, przyjaciele, zostanie otwarta nowa transakcja na tej parze walutowej, w tym momencie otwieramy pozycję kupna. Uwaga, przyjaciele, odwrócenie cen już ma miejsce. Czyli tutaj mamy rozbieżność na wskaźniku plus dotknięcie kanału Keltnera i poza nim było też wyjście. Oznacza to, że teraz następuje odwrócenie. Zwróćcie też uwagę na ten cień świecy, znajduje się on poniżej, czyli wyraźne odwrócenie ceny. A oczywista aktualizacja minimów i maksimów cenowych trendów w ogóle jest teraz w dół, ale otworzyliśmy transakcję dokładnie z